Dzisiaj solo. Najwyżej Wojtek przyjdzie. Dobra. Wygląda to jak wygląda. Tak jest. Dobra. Na żywo. Poprzednia transmisja sobie luknę. Ciekawa jedna rzecz tu. Ja. Wszyściutko jak leci. Ale bym start dał. Ja bym mikser, audio mixer w ogóle ogarnął tutaj. Jest tak, no dziwnie jest to zrobione. Moim zdaniem. Audio input capture. Mikrofon tak, okej, no zaraz to ogarniemy. Będę chciał na pewno sobie muzykę w słuchawkach puścić czy coś. To na pewno było git, to przydałby mi się oddzielenie w OBS-ie tych rzeczy, żebyście wy nie musieli tego słyszeć. Bynajmniej prawo autorskie, żeby nie było chociaż. Ogólnie jak można zauważyć, mam inny pojazd. Tego chyba nie widzieliście. Albo widzieliście? Nie, widzieliście go już. Już był na streamach. Do Sęczkowa to za mnie. No i co? Jedna osoba na streamie.
I zero osób na transmisji. No i chuj. What that shit? Kurde. Trochę za siebie muszę się wycofać. Stoimy. Ale ładna kwota. Nie rozumiem tych ludzi. Jak można nie umieć schować czatu? No tu. Kurwa. Czy to jest proste? Aha. To Alt plus F4. A co to robi? <laughs> Ja pierdolę, ale mi się sztuka trafiła, ale klienty. Co to Alt F4? No i chuj. Co to robi?
<laughs> O, wyszedł. Nie ma go już na serwerze. A nie, jeszcze jest. Który on jest? Tu? Chuj, który to on? A on chyba naprawdę wyszedł. <laughs> No i chuj. Tyle go widziano. Muszę zatankować auto. Szpierd? Szpierdala? Jeszcze zlecenie dostałem. Z Bobrowiczek. Kurde, no nie wiem, jak mam to ingerować, jak mam na to reagować. Bo na przykład wziąłem taryfę ze Sławna teraz. No to powinienem mieć taryfę drugą, no bo Sławno. Ale chłop mi wziął zamówienie z Bobrowiczek. Bobrowiczki są poza miastem. Tam jest już strefa inna. Nie ze Sławna. No to ciekawe, jak to? No to jesteśmy, to akurat mogę luknąć. Bo na pewno chyba Malechowo jest jeszcze wliczony na taryfę pierwszą i drugą. Sobie luknę. Stop. Uwaga. 401 i 402, 351, no to są strefy Sławno-Darłowo. A mi wzięło Bobrowiczki, które są w ogóle w innej strefie. Nie są w 401, one są gdzieś w tych. Dziwne, zjebane jakieś. Nie wiem, co ja mam tu teraz dać.
Dam mu... No, patrząc na to, że wziął strefę 401, no to powinienem mu dać taryfę pierwszą, znaczy drugą teraz bez noc, ale jest w Bobrowiczkach. Czyli poza miastem, czyli w innej w ogóle strefie. Więc powinienem mu dać tak to taryfę czwartą. Ale nie rozumiem, bo mi daj tak. Dobra, no jest poza miastem. Jest. Ale strefę wybrał taką. Ja jestem na strefie. Takiej. No chyba, że Bobrowiczki wliczają się jako 401. Mogę niby spojrzeć. Aha. No, Bobrowiczki się wliczają. Dobra, na 401 się Bobrowiczki wliczają. No to dwójkę mu daję. Na mapie widać normalnie. On pokazuje. Czyli wszystko wiadomo. Czyli Bobrowiczki 401 jeszcze się mieszczą w tym. Czyli tutaj trzeba dawać jeszcze... Czemu nie mam neta? What the shit? Ej, nagle mi bitrate spadł do zera. Ale chuje jebane. Ale wróciliśmy. Chyba dildosują nas. Jak bo tutaj. Kurwa! Nie wyhamowałem. Ja cały czas widzę, jedna osoba wchodzi i wychodzi ze streama. What the shit? Nie no, nie no, pany. Idziesz do domu. Ja się nie będę bawił w jakieś...
Pociąg Regio ze stacji Słupsk do stacji Szczecin Główny przez stację Koszalin, Białogard, Stargard, Szczecin Dąbie wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim.
<laughs> Spierdala mnie to w tej grze.
Takie coś tu jest.
Zbliżać się do krawędzi peronu.
Iść bokiem. I pajdzi ludzie sobie stoją pewnie teraz na tych, na pasach, a ja tutaj tak. Tutaj myk, pyk i jesteśmy. Można, można. Po co stać, jak można ominąć, jeszcze zdążysz? Bez sensu. I tam se maluch teraz stoi na rogatkach, a ja se jadę. Nie wiem, czy ja czatu nie widzę? Czat na żywo. No nie, jest wszystko dobrze. Nic nie pisze nikt. O, ale mi tu zaraz coś skroi normalnie jakiś ten. Policja susząca będzie tutaj stała, to ja ten się nie wypłacę. A chyba jest luz. Dwie osoby, what the shit. Rekord. I już jedna. Zrezygnowała jednak ta osoba. Powiedziała, mój content. 29,50. Dobra, mamy. Dzień dobry. Witam. Widziałem twój live na ty. Serio? No i chuj, i chuj, i Roblox, Roblox chat, pozdro 600. Nie jedziesz, nie jedziesz. <laughs> Bo za ty. 7000, prawda. Pobiłeś rekord. Na live. <laughs> No tak, no. <laughs> Wolny i tu będzie 401. Teraz ta osoba, co ten, ta jedna to ja nie wiem, czy to nie jest mój znajomy z ekipy nagrywkowej, ale jest taka możliwość. Nie wiem. Nie, chyba, nie wiem. Mi nie pokazuje tych. Ja na przykład mam, jak mam pokazuje mi, ile jest osób na streamie, co nie? To ja nie wiem, kto to jest. Więc takie. Dopiero jak ten ktoś napisze na czacie, to dopiero mam dobra, już wiem, kto to. Statystyki. A dobra. Jednak widzę. Widzę siebie. I dobra, jednak widzę nazwy. A. Chyba przez to, że napisałeś, ale nie wiem. Mam tutaj uczestnicy, ale to chyba będzie pokazywało uczestnicy czatu. A nie transmisji. Może widzę, bo nikt nie pisze. No tak, teraz długo nie jest jakaś transmisja. 20 minut temu włączyłem.
Dzisiaj tak max do 20 robię, bo jeszcze będę chciał z ziomkiem będziemy ten kolejny odcinek do serii nagrywać. Z Devoresta. Na kanale już jest kilka odcinków i jeszcze u mojego znajomego na YouTubie nick Vexil. Tam u niego też są te odcinki. My jakby całą gierkę przechodzimy. Yep, no i... Ale mi wyjebał. Iść. Nie jedziesz. O. No i teraz nie pojedzie. Ostatnio miałem tak z tym busem, że mu wjechałem i mnie powiedział, nakrzyczał na mnie: zjedź, zjedź! I wyjebał. <laughs> I zniknął. Ciekawostka. Ten, już przy okazji pochwalę. O. No osoba na kanale siedzi. No. Kopiuj link. No tutaj to się... Tak chyba. O. Czy mnie włączył? Czy on cofa? <laughs> Próbuję cofnąć. No, ja bym musiał pobrać. Dobra. Teraz powinno być. Oho.
Ten mnie woła. Chłop mi mówił o 20 przyjść, dobra. Nagrywamy, no co za debil, nie wiem. Chłop mi wczoraj tak. No słuchaj, bądź o 20. Chłop mi pisze o 15, nie, 16. Że nagrywamy. No kurwa. O. Na widzów, którzy są, takiego Bemira mi się udało zajebać. 25 tysięcy. Normalnie zielony. I nie wiem, 3 minuty jechałem. Ale jeszcze za pierwszym razem mi się udało go otworzyć, więc jeszcze na dodatek się poszczęściło. Dobra, wchodzę na gana do niego. Elo?
Ty czytasz wiadomości na czacie i ogólnie?
No, czytam na czacie.
Czekaj, bo nie wiem, czemu cię słyszę.
Znaczy, czytam na czacie. No, na czacie ten i na Discordzie patrzyłem. No, widziałem, że piszesz, że jesteś.
No. No to czekaj, bo a, nie słyszę.
Kurwa! Hamowałem.
Dobra, git.
Nie wiem, jakby... Bo ty mówiłeś wczoraj, że ten...
Ale no,
No, że o 20 żebym był. No to sobie postanowiłem, że zrobię tak to w tym czasie przed tym, wiesz, streama.
ale mi chodziło. Ja rozumiem, ja do tego nie mam problemu, tylko ja o 19 jednak muszę lecieć.
No. <laughs> Jak teraz musisz nagle o 19 lecieć?
No to wiedziałem się od taty, więc no. Nie podlega to moim dyskusjom.
No to robimy nagrywka na streamie. Będą mieli widzowie stan surowy i później będzie stan zmontowany.
Tylko ty masz świadomość, że pamiętasz, że ja nie zapisałem gry, nie? Ty pamiętasz to, nie?
Ja wiem. Ja wiem, a ja czy... Słuchaj, to ty nie zapisałeś gry, ja mam wszystko zapisane.
No wiem, a co my tak naprawdę robiliśmy w tamtym odcinku?
No w tamtym to my poszliśmy tak.
Coś tam. Zaczekaj, ja zobaczę.
Zwiedziliśmy bunkier. Jeszcze przeszliśmy, zaatakowaliśmy wioskę kanibali. Poszliśmy sprawdzić, czy tamten bunkier nie jest, ale się okazało, że tak w nim nic nie ma. No i to tyle. No ale tak naprawdę to przebiegliśmy przez połowę całej mapy.
No ale czy zdobyliśmy jakiś import item?
No niby nie, ale sobie tam odblokowaliśmy jakieś rzeczy do zrobienia, które powinny być zrobione.
No to. No niby ta, ale wiesz.
Laptop chyba żeśmy mieli. Nie wiem, site coś tam.
No.
A no możliwe.
Więc to musi być, bo to jest do fabułki.
Ej, czego ja wyglądam jak Saka na tym odcinku? Bukayo Saka. Serio nie zauważyłeś mojego podobieństwa w twoim ostatnim odcinku, że wyglądam w The Foreście jak Bukayo Saka?
Nie wiem, ja tam anime nie oglądam.
Ty jesteś rozwalony!
No ja nie wiem, co to jest Bukayo Saka, kurwa.
Rozwalony! Bukayo Saka, no kurna!
Strzelam, że jakieś anime.
Gracz! Gracz Arsenalu! Mózgu!
No to nie wiem, kurwa.
Zawodnik!
Chłop, mówisz mi jakieś losowe rzeczy.
Dokładnie to napastnik. Dobra, nie, nie.
To tak
Idziesz do domu. Idziesz do domu, nie?
jak ja bym ci powiedział, ej, wiesz, kim jest łysy?
Idziesz do domu.
A nie, ty akurat wiesz.
No ale Bukayo, dobra, nie, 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 nie.
A ja piłki nożnej nie oglądam.
Ale jak ty możesz nie wiedzieć, kim jest Bukayo Saka?
No nie wiem, chłopie, ty myślisz, że ten... Piłka nożna obchodzi, jak ja się nie interesuję piłką nożną, to nie wiem, kto tam gra w Arsenalu. Chyba proste.
Ale grałeś nim wiele razy.
A ty myślisz, że ja tam widzę, kim ja gram? Ja po prostu gram. I tyle.
Nie wiem, czy ma sens nagrywka na streamie, ale dobra.
Znaczy nie, no mógłbym na chwilę wyłączyć po prostu, bo ile, co... Na pewno chcemy ten chociaż jeden nagrać do ciebie, tak?
No, teoretycznie możemy ci na streamie pobudować naszą bazę.
No, ale i tak musimy ten jeden, żeby był na czwartek.
No tak, to dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie.
No to tak. Widzowie. Widzowie, jedna osoba. No ale to wygląda tak. Na chwilę się tak to wyłączę. Nagramy ten odcinek. No i później to zrobimy streama po prostu tam zbudowania na The Forestie. Myślę, że tak można zrobić. Dobra, to tutaj przerwa.
Ja tworzę.
Dobra, ja wychodzę.
No to nie wiem, jak tutaj co tu się da. Tu się chyba cięcia nie da zrobić.
Cut it, cut it off.
Jedyne co to mogę po prostu się wyciszyć, nie, żeby nie wyłączać streama. Ale nie będzie później powiadomienia, że wróciłem. Więc po prostu wyłączę i będzie powiadomienie, że wróciłem. Nie wiem, tak 30 minut, max godzina.
No, to prawda. Ale to się zobaczy, ile tam wyjdzie, nie?
No, stream 3, 2, 1.